Udało się nawiązać współpracę z właścicielami balonu. Mieliśmy możliwość zainstalowania czujnika zapylenia, który przy gondoli jest przymocowany i regularnie przy każdych lotach turystycznych lata góra-dół, mierząc profile pionowe zanieczyszczenia. Zaskakującym wnioskiem chyba najbardziej było to, że jak się okazało, mimo tego, że jesteśmy przyzwyczajeni, że silniejszy wiatr powoduje przewietrzanie miasta i poprawę jakości powietrza, w przypadku niektórych wiatrów halnych sytuacja jest kompletnie odmienna. Ten wiatr jak gdyby przelatuje nad miastem, nie wnika do doliny i to powoduje wręcz pogorszenie jakości powietrza. Dodatkowo nawiązaliśmy współpracę z grupą z Francji. Załoga balonu zakupiła inny przyrząd do pomiaru jakości powietrza, który będzie pozwalał nie tylko na mierzenie ilości cząsteczek zapylenia, ale również rozkładu ich średnic i pochodzenia tych cząsteczek. W związku z tym mamy nadzieję, że będą bardzo ciekawe badania pozwalające na identyfikowanie źródeł pochodzenia tych pyłów, w jakich okolicznościach, kiedy i jaki pył dominuje. Takie badania od kilku lat są już prowadzone na balonie w Paryżu, no i tutaj będzie drugie miejsce w Europie, gdzie tego typu pomiary już wystartowały właściwie kilka miesięcy temu.
Będziemy też wiedzieć, jakie są to zanieczyszczenia. Czy to są, czy są pochodzenia mineralnego, czy pochodzą ze spalania, czy są to pochodzenia roślinnego, więc będzie można, czy to są cząsteczki wody, więc będziemy wiedzieć, co jest. No i będzie całe spektrum, bo będziemy mierzyć od tych takich najmniejszych cząstek do cząstek bardzo dużych, nawet do pięćdziesięciu mikrogramów. To jest jakby taka nowość. To urządzenie jest stosunkowo nieduże, więc może być cały czas podpięte do baterii, które się znajdują na gondoli balonu i pracuje non-stop cały czas, zarówno jak się znajduje na ziemi, jak i również wykonując loty i dokonując badań w profilu pionowym.